Burkhardt dobrze odebrał mu piłkę. To co? Witam Was w ostatnim odcinku z FIFA 23 Kariera Malaga na moim kanale. Jutro już jest premiera EA FC 24, zatem idealnie, żeśmy idealnie zakończyli serię. Tak, Mistrzostwo Hiszpanii mamy już praktycznie pewne, wystarczy tylko zdobyć jeden punkt, w zasadzie wystarczy tylko wygrać jeden mecz i tyle. I powinno być mistrzostwo. Nawet nie musimy wygrywać tego meczu, bo Barcelona się wywaliła, już jesteśmy mistrzem Hiszpanii, nawet nie musieliśmy się starać. Dotarliśmy również do finału Ligi Mistrzów, w którym gramy z Interem Mediolan. No i w Pucharze Hiszpanii wygraliśmy skromnie, no ale wygraliśmy 1-0 z Espanyolem. Zatem podwójna korona już zdobyta. Jeszcze musimy tylko zdobyć potrójną koronę, czyli wygrać Ligę Mistrzów. Szybka symulacja przeciwko Betisowi. Wygrywamy. Hojlund i Pawłowski. Rozegramy w tym odcinku dwa mecze, jeden u siebie ligowy, bo chcę zobaczyć, jak Denis Tomala podnosi to trofeum. Podnosi trofeum za wygranie La Ligi. Kalendarz. Jak to wygląda w kalendarzu? Będziemy grali u siebie z Espanyol. Będziemy u siebie grali z Rayo Vallecano. Dobra, to sobie przesymulujemy. W kalendarzu remis z Villarrealem i z Atletico Madryt w pizdy 3-1. Ale to już jest akurat najmniejsza sprawa. Czat drużyny, kto się czepia? Tomala chce grać. Tak, zagra szefowo. No super za mnie szefowo. Tak, tutaj możemy już rozegrać. 80 punktów, to chyba jest jakiś najnowszy rekord. 80, dobra, tutaj jest Tomala, można sobie zagrać. Wystawię trochę rezerwowy skład, żeby mi się nie zajechał aż tak zbytnio żeby mi się nie połamali moi najlepsi zawodnicy na mecz z Interem. No i również w tym tygodniu nie będzie już odcinków ani ze Skyrima, ani z GTA, bo mi się po prostu nie chce w tym tygodniu nagrywać już tej gry. Nie chce mi się nagrywać tych gier. Zobaczę, co będzie jutro, może będzie jakieś, nie wiem, jakieś przeglądanie TikToku czy coś w tym stylu, zobaczymy, co będzie. Możesz tutaj tego Hojlund wystawić? Tak, jest, Hojlund się wystawia, Hojlund wie, o co chodzi. Hojlund, strzelaj stąd, to będzie bramka. Ale tak, nie wiem, co będzie jutro. Zobaczymy, może jutro też w ogóle nie być materiału, jutro może być też, nie wiem, może być przegląd TikToka albo starych materiałów, rozliczenie się z przeszłością. Tak jak ostatnio każdy na YouTubie się rozlicza, tak jakby w cudzysłowie, bo no ostatnio wyciekają brudy na wielu YouTuberów, ostatnio wyciekają, więc na mnie też coś prędzej czy później, zatem, no na mnie też, zatem no, wiecie, o co chodzi, na mnie też coś musi wycieknąć w cudzysłowie i się rozliczymy z moimi starymi materiałami. Będzie żenada totalna, no ale no co, no będzie śmiesznie i żenująco, no a mój kanał jest generalnie żenujący. Biegnie Hojlund, asysta Denisa Tomali, no po prostu w ostatnim meczu to się musi stać, no nie! Jak on to zepsuł przeciwko Verbruggenowi.
Przecież tak nie wolno, no tak nie wolno, no. Dobra, to może się na nas zemścić. Aronson, Burkhardt. Znacie Burkhardta? Ja szczerze mówiąc nie znam tego gościa nawet. Burkhardt, ale patrz, jak się rozpędza, on ma jakieś 90 tempa. Ale dobra, beznadziejnie podał, a tego Arroso to w ogóle beznadziejnie strzelił. Ale nie, zobaczę jeszcze, co będzie jutro na moim kanale. Na pewno nie będzie kontentu gamingowego nareszcie. No bo ileż można grać w gry. Musi być jakaś odskocznia. Odbierz mu tę piłkę, kurwa mać, nie no. Granie zawodnikami 80 overalla jest znacznie cięższe niż granie zawodnikami 90 overalla. Dobra, to będzie prostopadła, spalone, a chuj strzelać z pierwszej, może będzie, może... Mogłem nie strzelać z pierwszej, myślałem, że to będzie nawet spalony, więc nawet się już szczerze mówiąc nie wysilałem, szczerze. No jak się okazało, to jednak spalony nie był. Dobra, tutaj Burkhardt dobrze odebrał mu piłkę. To co? A klikałem Y, by ten Ziegler wyszedł i to złapał. Nie spodziewałem się, że Botman się wyleje totalnie. Ale i tak Hojlund strzela na 2-1, to tam i tak prowadzimy. Nawet mimo tych wylewów gra nam zdecydowanie, gra chce nam dać zwycięstwo w ostatnim meczu ligowym. Z pierwszej piłki Kuszy próbował strzelić z dystansu, no ale nic to mu nie dało. Gra tutaj Denis Tomala. Nie dałem mu kapitana. Nie dałem mu kapitana. Zapomniałem. Dobra, dam mu na Ligę Mistrzów. Dam mu na Ligę Mistrzów, jak wygramy, ewentualnie jak wygramy to trofeum, to dam mu opaskę kapitana i tyle. Tak, ileż mam minut? Podejrzewam, że minęło już 5 minut. Junior chce odejść, jaki Olesen chce odejść? No dobrze, możesz odejść. I tak raczej z ciebie nic nie będzie, to możesz odejść. Inter Mediolan, mecz o mecz o potrójną koronę. Tomala oczywiście chce grać. Ja mu oczywiście jak najbardziej dam mu zagrać, bo czemu nie? Zasłużył. Od drugiej Ligi Hiszpańskiej do finału Ligi Mistrzów. Co z tego, że pewnie rozegrał do tego momentu 5 spotkań, w tym wszystkie w tym sezonie rozegrał. No, zasłużył. Dobra, pokaż najlepsze akcje, najlepszy skład wystawiony, Majano na skrzydle, dokładnie tak. No, z Majano na skrzydle to zawsze wygrywamy mecze, przynajmniej te grane wygrywamy.
Najlepsze akcje, no ale też jestem trochę podmęczony. Przed chwilą wróciłem. Przed chwilą wróciłem z miasta. Jestem trochę podmęczony, dlatego tak chcę trochę na szybko nagrać ten materiał. Inter kontra, o kurwa, ty, no nie gadajcie, że oni jeszcze z nami wygrają finał. No Jezus Maria, na koniec z nami wygrają finał, to ja się zesram. Gakpo, Gakpo, no ty nic nie umiesz praktycznie. Veron, dobrze, dobrze za mocne podanie do tego, do Kubo. Botman to idealnie przejął. Mają rzut wolny, Jezus Maria, nie no, oni będą nas cisnęli, jak my się zesramy w ostatnim odcinku. To naprawdę, ja nie będę miał żadnych słów. Pawłowski, dobra, powalcz tam jeszcze z Gakpo, dobrze. Nie, Gakpo jest, Gakpo, ty z tego pojedynku lepiej wyszedł. Palacios, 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 ty już dawno skończyłeś karierę. Fabio Vieira, poprzeczka! Zobacz tam, wypierdolcie, wypierdolcie to wszyscy, Jezus Maria. Inter mógł teraz objąć prowadzenie. Elliot, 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 Di Marco, Di Marco, Fabio Vieira. Jezus Maria, dobrze, że nie strzelał. Di Marco, Di Marco, Di Marco, Elliot to jest gol. Wiedziałem. No i no, zesrałem się w ostatnim odcinku. Zesramy się w ostatnim odcinku. A pierdolę, już ta akcja powinna być dawno skończona. Ta akcja powinna być dawno skończona i tak kurna nie dało się wybić. Simo, Simo, kurwa mać, nie, to jest koniec. Tak, to jest koniec. Inter to wygrał. Inter to wygrał. No nie dadzą nam żadnej stosownej akcji, oni będą mieli indywidualne rajdy, oni będą mieli tego typu akcje, my nic nie będziemy mieli. Niepotrzebnie dałem Denisa Tomale. Niepotrzebnie. No ale chciałem, żeby gościu pograł. Niepotrzebnie też chyba kurwa grałem meczem skróty. Może ktoś kurwa podejść? No kurwa, przegrywamy finał, może ktoś, nie wiem, podejść. Dobrze, Tanganga. Tanganga podszedł. To w ogóle to już chyba wszystko mówię o tej drużynie. Tanganga. Do Alfonso Garcia, Alfonso Garcia, ale nie ma do kogo rozegrać. Nie ma do kogo rozegrać. Hojlund! Mamy atak! Dobra, już myślałem, że to będzie koniec meczu. Dobra, jak to wygląda, jak to wygląda, jak to wygląda? Wygląda to beznadziejnie. Dobra, górna prostopadła, tam do Pawłowskiego. Dobra, ale tam jeszcze może powalczy. Dobrze, Alfonso Garcia, Alfonso Garcia do Vidala. Vidal wszedł, no to już nic dziwnego, że przegrywamy. Hojlund, Garcia, Garcia, strzelaj stąd, no nie! No nie! Nie, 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 <laughs> mecz od nowa, nie. Nie, no przegraliśmy, kurwa, finał, no. Frajerstwo totalne. A chuj, niech sobie już strzelam 2-0, no to gdzieś. Pomijamy te scenki. Zostaliśmy frajerami, frajerzy dekady. Zostaliśmy frajerami dekady, okulary na bok. Zostaliśmy frajerami. Mogę rozegrać ten mecz. Cały. Cały. Kurwa, cały. Dobra. Nie, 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 ja to pomijam, ja to pomijam, ja to w ogóle wszystko pomijam. Pierdolę, naprawdę, w ostatnim meczu się wyszło.
I mieli taką akcję, że kurwa wybijałem cały czas i nic. W każdej innej akcji by wybijało, ale tutaj to oczywiście nie pominęło. Manchester United mistrzem, to ciekawe. Gdzie jest Chelsea? 10. Realizm. Dobra, szybko sobie zobaczymy ligi. Chciałem dać podsumowanie całej kariery, ale szczerze mówiąc po tej porażce mi się szczerze mówiąc się totalnie już po tej porażce to mi się już totalnie odechciało podsumowanie robić. Z drugiej ligi się spierdolić, sfrajerzyć się totalnie. To było na tyle w tym odcinku i do następnego.